Cześć, z tej strony Kaufland na sześć. No i w dzisiejszym odcinku fizyka dla klasy siódmej szkoły podstawowej. Podręcznik Nowa Era, dział trzeci, hydrostatyka i aerostatyka. Dzisiaj cały dział. Pierwszy temat: siła nacisku na podłoże, parcie i ciśnienie. No i wyobrażamy sobie dwa klocki, które kładziemy najpierw na jednej ściance, później na, no jeden klocek na, na jednej i na drugiej. No i na tej, gdzie jest mniejsza jakby ścianka, to będzie, na mące jak położymy, to będzie większe wgłębienie, a na tej, gdzie jest większa ścianka, będzie mniejsze. A wynika to z tego, że nacisk, no najpierw co to nacisk? Nacisk to składowa siły, z jaką jedno ciało działa na powierzchnię drugiego. Siła nacisku jest yy, zawsze prostopadła do powierzchni, na, które, na którą działa. Siła nacisku podzielona przez pole powierzchni, na którą ta siła działa, jest wielkością fizyczną nazywaną ciśnieniem. Ciśnienie to wartość siły nacisku przez pole powierzchni, czyli wartość siły nacisku w newtonach, pole powierzchni w metrach kwadratowych. I na przykład na tej mniejszej ściance będzie dwadzieścia newtonów przykładowo. dwadzieścia newtonów, czyli wartość siły nacisku po prostu to ciężar chyba inaczej. E, więc dwadzieścia newtonów e, przez na przykład dwa metry kwadratowe, no to to jest, mm, ciśnienie podajemy też w paskalach, ale to zaraz o tym przejdziemy. dwadzieścia newtonów przez dwa metry kwadratowe to jest dziesięć paskali na mniejszej ściance, a najwięcej, nie wiem, na większej dwadzieścia newtonów przez dziesięć metrów kwadratowych to są dwa paskale, więc na mniejszej wywiera większe ciśnienie. Dobra, idziemy dalej. Ok, dalej tutaj mamy ciśnienie, wielkość liczbowa, jednostką ciśnienia w układzie S I jest pascal, P to jest ciśnienie i to jest jeden newton na jeden metr kwadratowy. Czyli jeden pascal jest to ciśnienie, jakie wywiera siła nacisku, jeden newton na pole powierzchni jeden metr kwadratowy. No i po prostu siła nacisku, no to w newtonach to jak tam będzie podana, to chyba nawet nie wiem, czy ciężar nie starczy do tego, ale nie jestem pewien, ale tak logicznie to by tak miało sens. jeden kilopascal sto paskali, jeden yy, hektopascal sto paskali, kilopascal tysiąc paskali, megapascal milion paskali. Ciecze i gazy naciskają na ścianki naczynia i na wszystkie ciała znajdujące się w tych cieczach i gazach. Siła nacisku cieczy lub gazu na płaską powierzchnię nazywa się parciem. No i więcej o tym, jakby na przykład, to chodzi o to, że to ciśnienie na przykład na, na ścianki jak napieram, to nie wiem, w basenie jakbyśmy zburzyli ścianę, po prostu woda wyleci. I ale no to tam później się chyba w ciśnieniu hydrostatycznym, do którego zaraz przechodzimy, się więcej dowiemy. Dobra, idziemy do ciśnienia hydrostatycznego i, a, i atmosferycznego. Ok, dalej mamy mm, ciśnienie hydrostatyczne Yy, I ciśnienie atmosferyczne. Mm, mamy rysunek poglądowy. Góry, jakby ktoś nie wiedział, tu jest najwyższa góra, tu jest średnia, tu jest em, poziom morza. I od samego dołu mamy ludzika i będzie tam wysokie ciśnienie, no bo jakby słup powietrza z góry jakby przyciska najbardziej. Na środku no, mamy informację, że ciśnienie atmosferyczne zmniejsza się wraz ze wzrostem wysokości, bo im wyżej, tym mniejszy ten słup powietrza. No i na samej górze nasz ludzik. Mamy tutaj niskie ciśnienie. Słup powietrza nad nami ma mniejszą wysokość. No i idziemy do regułki. Ciśnienie atmosferyczne to ciśnienie, jakie powietrze wywiera na powierzchnię Ziemi i na znajdujące się na niej ciała. No i to nie jest, że tu jest coś ważnego na zielono. W sensie to powinno być niebieskim, ale się wypisał po prostu. Przecinek jest spowodowany ciężarem powietrza znajdującego się nad ciałem. Ok, idziemy do ciśnienia hydrostatycznego, które jest nieco cięższe. Jeszcze jedna rzecz do tego, na przykład dlaczego nie odczuwamy ciężaru powietrza? No dlatego, że panujące ciśnienie w naszych organizmach jest y, takie samo jak ciśnienie otaczającego nas powietrza. No i takie ciekawostka, dlaczego możemy pić przez słomkę. No jak pijemy przez słomkę, to wysysamy z niej powietrze, zmniejszając tym ciśnienie w środku jej. Powietrze atmosferyczne wywiera ciśnienie na napój, jakby na, na, na napój jest ciśnienie. I, i napój na napój i wypycha go w obszar o niższym ciśnieniu, czyli do słomki. No i to powietrze wypycha napój do słomki. Dobra, idziemy do ciśnienia hydrostatycznego. Ok, ciśnienie hydrostatyczne to ciśnienie panujące w danym miejscu w cieczy. Ciśnienie hydrostatyczne zależy od wysokości słupa cieczy nad tym miejscem. No i mamy ciśnienie hydrostatyczne równa się gęstość cieczy razy współczynnik proporcjonalności G, e, czyli przyspieszenie ziemskie razy wartość, e, wysokość słupa cieczy. P równa się D razy G razy H. No i P równa się D razy G razy H. No i tu mamy też gęstość, D równa się M przez V, M równa się D razy V. Mm, M, M przez D to jest V. Nie wiem, czemu tu, tu narysowałem, napisałem V, ale już, już to zmazuję. O.
To jest dobrze. P równa się F N przez S, F N równa się P razy S, S równa się F N przez P. No i tak jak, nie wiem, czy mówiłem już, czy nie, bo błąd, w sensie nie było, ale nie dopowiedziałem. Eee, bo tam się wahałem, czy jakby F N siła nacisku to też ciężar. Tak, to jest to samo chyba w tym, jak mamy te ciała stałe. Paradoks hydrostatyczny: ciśnienie przy dnie naczynia nie zależy wprost od ciężaru cieczy, ale od wysokości słupa cieczy. E, kształty naczyń i ciężary mm, mogą być różne, ale ważne, żeby słup i pole dna było takie samo, to, yy, to parcie będzie takie samo. Ok, ja to zostawiam i idziemy już yy, do prawa Pascala. Chodzimy już do praw, na początek prawo Pascala. No to co to jest? To jest na, definicja. Nacisk wywierany z zewnątrz na ciecz lub gaz powoduje jednakowy wzrost ciśnienia w całym, yy, w całej objętości cieczy lub gazu. No i Pascal opracował maszynę, która yy, wielokrotnie siłę nacisku, prasa hydrauliczna. I to mamy podnośnik na przykład. Mamy dwa tłoki, gdzie tu tą siłę jakby wkładamy, jaką jakby naciskamy. Tu jest płyn hydrauliczny, który jest nieściśliwy praktycznie. No i tu jest większy tłok, który właśnie podnosi. A czemu tak się dzieje? No wartość siły F dwa, czyli F dwa, tej na czerwono to, wartość siły F dwa uzyskanej za pomocą prasy jest tyle razy większa od wartości siły F jeden włożonej, F jeden czerwona, czyli włożona, ile razy mm, powierzchnia S jeden, czyli mniejszego tłoka, nie, e, przepraszam, powierzchnia S dwa, czyli większego tłoka, mm, jest większa od powierzchni S jeden mm, tłoka mniejszego. No i z tego też możemy powiedzieć, że F dwa przez F jeden, czyli siła druga przez F jeden równa S dwa przez S jeden. Tak. Czyli po prostu uzyskana za pomocą jest tyle razy większa od wartości siły F jeden włożonej, ile razy powierzchnia dużego tłoka jest większa od mniejszego. I zastosowania siły um, prawa Pascala, no to prasa hydrauliczna, podnośniki, hamulce hydrauliczne, no i jeszcze do poprzedniego tematu, do pomiaru ciśnienia atmosferycznego yy, stosuje się barometry.
Dobra, idziemy do prawa Archimedesa. Ok, teraz przechodzimy do najcięższego tematu w tym dziale. Jest to prawo Archimedesa. No bo jest dużo rzeczy do zapamiętania, a jeszcze będzie prawo Archimedesa, pływanie ciał, ale teraz zwykła definicja dla gazów i dla cieczy. Na każde ciało zanurzone w cieczy lub w gazie działa pionowo do góry siła wyporu mm, yy, równa co do wartości ciężarowi cieczy gazu wypartej y, przez to ciało. Siła wyporu jest tym większa, im większe są objętość zanurzonej części ciała oraz gęstość cieczy gazu, w której, w którym ciało zostało zanurzone. Czyli prawo, jakby siła wyporu pionowa do góry mm, równa co do wartości ciężarowi cieczy wypartej, czyli nie masie, tylko ciężarowi, mm, yy, i jest większa, im większe jest, są objętość zanurzonej części oraz gęstość cieczy, czyli na przykład nie w spirytusie byśmy zanurzyli, yy, tylko coś, co ma, nie wiem, większą gęstość, może jakaś rtęć chyba. No. Yy, dobra, siła wyporu F, yy, siła wyporu, gęstość razy, równa się gęstość cieczy razy objętość wypartej cieczy razy współczynnik proporcjonalności G. I to jest ważne. Gęstość cieczy, nie ciała, i objętość wypartej cieczy. No i teraz F W równa się D C razy V, V C razy G. G przyspieszenie ziemskie, V objętość cieczy gazu i D gęstość cieczy gazu. Objętość wypartej cieczy gazu. Dobra, idziemy dalej. Sobie jeszcze zmienię jasność. O, dobra, idziemy dalej. Jeszcze do prawa Archimedesa. Siła wyporu nie zależy od kształtu ciała i nie jest równa yy, masie wypartej cieczy, bo jest równa co do wartości ciężarowi wypartej cieczy. Ok, idziemy do prawa Archimedesa, a pływanie ciał. Dobra, teraz prawo Archimedesa, a pływanie ciał. Wiem, że możecie się trochę nie rozczytać, a to ja wam przeczytam wszystko. F C równa się F W, czyli ciężar i siła wyporu, czyli ciężar jest tu większy, mamy zaznaczone. Gęstość jest większa od gęstości cieczy, ciało tonie. Jeżeli gęstość ciała zanurzonego w cieczy jest większa od gęstości tej cieczy, to ciało tonie. Dalej, ciężar jest mniejszy od siły wyporu, czyli siła wyporu jest większa od ciężaru. Gęstość cieczy jest większa od gęstości ciała. Ciało wypływa. Jeżeli gęstość ciała zanurzonego w cieczy jest mniejsza od gęstości tej cieczy, to ciało wypływa na jej powierzchnię.
To chyba takie najbardziej skomplikowane, bo tak naprawdę najbardziej myślę, że zapytają Was o pierwsze, o drugie. Mm, o czwarte, o trzecie chyba najmniej, ale też jest. F C równa się F W, czyli są zrównoważone, D razy V, czyli gęstość razy objętość równa się gęstości cieczy i gęstości yy, i objętości cieczy. Ciało pływa częściowo zanurzone. Objętość zanurzonego, yy, zanurzonej części ciała zależy od tego, ile razy gęstość tego ciała jest mniejsza od gęstości cieczy, w której pływa to ciało. Dalej idziemy do F C równa się F W i D równa się D C. Ciało pływa całkowicie zanurzone. Jeżeli gęstość ciała zanurzonego w cieczy jest równa gęstości tej cieczy, to ciało pływa całkowicie w niej zanurzone. Nie tonie i nie wypływa na powierzchnię. Ok. No to ja Wam za dzisiaj dziękuję. Przypominam o zostawieniu subskrypcji, łapeczki w górę. No i co? Widzimy się w kolejnym filmie. Pa!